Myśleliście, że w ostatnim czasie spodziewaliście się już wszystkiego po Robloxie i nic gorszego już w najbliższym czasie nie może nadejść? Ja również tak myślałem, ale niestety muszę wam powiedzieć, że wszyscy byliśmy w błędzie. Dlaczego? Dlatego, że Roblox właśnie usunął z dniem dzisiejszym, czyli na moment, w którym to nagrywam, dwudziestego szóstego lipca, wszystkie klasyczne twarze dwa D. Tak jest, moi drodzy, Roblox naprawdę to zrobił. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Roblox News i och, dzisiaj sobie ponarzekamy, ponarzekamy, dlatego że jest to nie do przyjęcia i musimy, widzowie, protestować i Roblox musi to zmienić. Czy wyobrażacie sobie, że nowe osoby na Robloxie nie mogą mieć tych klasycznych twarzy co my? Chyba tylko teraz limitowane twarze dwa D zostały, bo to po prostu limity, a reszta darmowych, płatnych, nawet płatne zostały usunięte. To nie tylko darmowe, tylko i płatne, wszystkie twarze zniknęły, a więc Roblox pcha do przodu na siłę animowane twarze i choć lubię je, bo naprawdę niektóre są fajne i naprawdę fajnie te animowane twarze wyglądają, to nie może usuwać klasycznych, moi drodzy, twarzy, bo wiecie, co to może oznaczać? Że być może za niedługo klasyczne awatary R sześć znikną, a następnie R piętnaście i wtedy tylko zostanie R T R O i będziemy wszyscy zmuszeni do używania R T R O, a na to się na pewno nie zgodzimy. Widzowie, nie poddamy się bez walki, rozpoczęła się wojna. To jest wojna społeczności z Robloxem. Hashtag Free Roblox, moi drodzy, hashtag Free Roblox. Nie możemy dopuścić do tego, żeby twarze dwa D zniknęły. Ale w ogóle kto w Robloxie na taki pomysł wpadł, żeby coś takiego wprowadzić? Przecież to kontrowersja na sto procent. To było wiadome, że to wywoła wielkie kontrowersje. Szkoda, widzowie, że nie możecie zobaczyć teraz mojej reakcji jeszcze, ale to być może wkrótce się już zmieni. To taki, moi drodzy, mały liczek na pocieszenie. A ja teraz próbuję znaleźć jakąś reakcję, która odzwierciedli to w stu procentach praktycznie, jak teraz się czuję.
What? What the f***?
Będzie to po prostu mega krótki odcinek, bo nie ma tutaj zbyt dużo informacji do przedstawienia, ale musiałem go i tak nagrać, no myślę, że nie przeszkadza wam to, bo naprawdę, no nie, no nie wiem co powiedzieć, widzowie, no kto wpadł na taki pomysł, naprawdę, kto na to wpadł? Nie mogę po prostu na to patrzeć, widzowie. Roblox zarzekał się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że nigdy tych twarzy nie usunie. A teraz takie coś, widzowie. Roblox dwa tysiące dwadzieścia trzy be like. Czemu nie? Why not? Usuniemy wszystkie twarze, damy je off sale. Czemu nie? Także możemy się chyba wszyscy zgodzić, że jest to wielkie L dla Robloxa i mega zmiana na minus i niech ktoś zrobi jakąś petycję czy coś, żeby to przywrócić. Niech ludzie to nagłaśniają, widzowie. No, Krik już na Twitterze rozpoczął burzę, Twitchika zrobił. Także oj, będzie burza, moi drodzy, będzie burza. Wojna rozpoczęta, Roblox. Sam nas wywołałeś. Teraz nasz ruch. Ja jestem mega zły, widzowie, no, no nie wiem, co tu mogę więcej dodać, chyba to już wszystko. Nie wiem, kiedy ten film dla was opublikuję, bo mam teraz też bardzo dużo filmów do zmontowania i do opublikowania w najbliższym czasie, bo teraz też Bloxy się pojawiło i kiedy nagrywam ten film, To zaraz po jego nagrywaniu będę montował film z Bloxy, także no tyle co coś fajnego się pojawiło, bo Bloxy, wyczekujcie filmu lub film może nawet zobaczycie wcześniej niż ten film, aczkolwiek zobaczę, albo nawet w ten sam dzień wezmą te i te filmy, no w każdym razie nie wiem, co tu jeszcze więcej powiedzieć, prawdopodobnie coś się może jeszcze zmienić do momentu publikacji tego filmu, więc standardowo, jeśli o czymś zapomniałem lub coś się zmieni, to jeszcze to w tym filmie dla was dodam w montażu, podczas montażu, także no w tym odcinku to jest wszystko, zakończmy sobie go już teraz. Naprawdę, naprawdę Roblox rozczarował widzowie i co? Nie widzę przyszłości Robloxa, widzowie, jeżeli nie będzie tych twarzy. Coś mi to się bardzo nie podoba, bo jak Airtro zostanie tylko i wyłącznie, no to będzie dopiero. Także nadchodzą, moi drodzy, ciemne czasy. Nadchodzą, jeżeli chodzi o Robloxa, mroczne czasy. My jako społeczność musimy się teraz połączyć, zjednoczyć i doprowadzić do porządku, do wygranej. No i tym akcentem może zakończmy sobie ten film. Trzymajcie się i cześć!